Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani? Dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli, pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do zjedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co jest napisane o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysł, aby rozumieli Pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie. Niech słowa świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Bracia i siostry, początek naszego życia, pierwsze dziesięć, dwadzieścia, może nawet dwadzieścia pięć lat, przebiega nam w dużych nadziejach, że życie będzie nieskończone, że będzie wieczne, że będzie zawsze fajnie, że wszystko nam się ułoży, że będzie pięknie, że miłość będzie wieczna, że dzieci będą uzdolnione, że mąż, że żona, że praca, że wszystko się uda. I tak przebiega jakieś dwadzieścia pięć, może trzydzieści lat, może niektórym nawet dłużej to jakoś się udaje podtrzymać taką nadzieję. Łatwo wtedy też jest grzeszyć i myśleć sobie, po cóż nam Pan Bóg, życie jest piękne. Ale mijają lata, wyrasta mur problemów, mur grzechów. Człowiek się czuje jakoś zamurowany, odgrodzony.
Bo pojawia się jakaś choroba, bo ta ukochana osoba zawiodła albo umarła, bo w pracy wcale nie jest tak cudownie, jakaś depresja. I zaczyna być życie nie do uniesienia po prostu. I nie do zniesienia. Może niektórym się nawet udaje przekroczyć czterdziestkę w jakimś dobrym nastroju, ale później przychodzi przecież starość, zniedołężnienie, bezsilność. Mózg odmawia też już nam posłuszeństwa i człowiek widzi, że życie jest trudne. A jeśli jeszcze sumienie jest obciążone grzechami, to już jest bardzo trudne. Szukamy jakiegoś okna, jakiegoś wyjścia w tym murze, jakiejś nowej nadziei, sensu. Wielu ludzi wtedy wraca do Boga, płacze, spowiada się, prosi. Nie ma pewności jednak, co Bóg na ten temat myśli. Co On sobie na ten temat myśli. A nawet jeśli dobrze się wszystko ułoży, co dalej? Dalej w tym oknie i w tym murze jakaś krata. Śmierć. Coś, czego nie da się pokonać. Coś trzeba, coś, czemu trzeba ulec. I co dalej? Czy jest coś dalej? I ponieważ los ludzki dla wszystkich jest taki sam, jak teraz mniej więcej to nakreśliłem, i tu nie ma wyjątków. Nawet jeśli ktoś żyje sto dwadzieścia czy sto trzydzieści lat, to i tak mniej więcej to tak samo wygląda. Dlatego też Bóg, widząc, że nasze życie jest zranione i przetrącone przez śmierć, przez grzech, przez zło, wychodzi nam naprzeciw. Robi wszystko, żeby nas wydobyć z tego zamkniętego świata, zamkniętego w grzechu, zamkniętego w śmierci, w nieszczęściach, w cierpieniu. Bo chociaż próbujemy zbudować tutaj jakiś raj, to jednak po jakimś czasie wszystko się rozpada i wszystko tracimy. I Bóg, widząc tą naszą bezsilność, przebija się do naszego świata. I w dzisiejszych czytaniach to widzimy, choćby w tym obrazku z Ewangelii, gdzie w tym zamkniętym pomieszczeniu ci apostołowie drżący, utraciwszy sens życia, widzą, jak Jezus wchodzi mimo tych drzwi zamkniętych i daje im pomost nadziei na jeszcze jedno życie. Mówi, jest coś poza śmiercią, jest życie wieczne. I mam ciało, mam kości, mam rany, macie coś do zjedzenia, więc to jest jakieś życie konkretne nawet. I to jest dla nas ważne, bracia i siostry, żebyśmy mieli tą nadzieję, żebyśmy nie żyli chwilą, bo chwile mijają.
Tylko żebyśmy żyli wiecznością. I popatrzcie na ten zestaw, na tą kolekcję czytań. Jest dużą pomocą dla zrównoważenia naszego poczucia sensu i dodaje nam to siły, żeby jeszcze przeżyć jeden dzień, jedną noc, bo tak trudne jest wszystko. W pierwszym czytaniu mamy taki fragment z Dziejów Apostolskich, kiedy Piotr wychodzi przed tłum Żydów i ponieważ zobaczyli, jak uzdrowił przy świątyni, przy bramie pięknej człowieka, który był chromy od urodzenia, nie mógł chodzić. I Piotr wyciągnął rękę, mówi, nie mam złota ani srebra, w imię Jezusa Chrystusa wstań. I ten człowiek wstał, wszedł do świątyni, modlił się. Był oszołomiony takim cudem, taką siłą. Skąd taka siła, taka moc? Taka siła życiowa, uzdrawiająca wręcz. Kiedy Żydzi to zobaczyli, byli zdumieni i wtedy Piotr zaczyna taką katechezę do nich. Nie będę jej całej przypominał z tego czytania, ale istotny fragment. W pewnym momencie mówi Piotr do nich tak: zabiliście Syna Bożego. Byliście nieświadomi tego, co robiliście, ale to był grzech. I teraz, żeby zmazać ten grzech, żeby, go, żeby on był zgładzony, to dokonajcie pokuty, nawróćcie się. I to jest pierwsze czytanie dzisiaj i to jest w ogóle też pierwszy krok w życiu duchowym, w tym, w tej możliwości odzyskania życia wiecznego. To jest pierwszy krok, to jest pokuta. Uświadomienie sobie własnego grzechu. Albo uświadomienie sobie grzechu, który jest zawsze jakąś śmiercią życia duchowego w nas, czyli też zabijaniem tego, który jest nieśmiertelny, ale zabijaniem w nas Jezusa Chrystusa. I to ciekawe, w tym czytaniu nie są wymieniane jakieś konkretne grzechy, na przykład tam zabójstwo, cudzołóstwo, kradzież, tylko zabiliście Syna Bożego, zabiliście Mesjasza. Czyli każdy grzech jest jakimś zamachem na Syna Bożego. I zauważcie, ci Żydzi byli zdumieni, bo oni nie widzieli swojego, swojego zabójstwa. Jakiś mur grzechów był przed nimi i oni poza tym murem nic nie widzieli. Mur grzechów. Kiedy człowiek wiele lat grzeszy, już nie widzi grzechów. Uważa to za stan normalny. To było na pewno wstrząsem dla tych Żydów, że Piotr im powiedział taką katechezę. Ale ona jest również skierowana do nas, bo jest pierwszym krokiem zawsze w drodze do życia wiecznego, to jest uznanie śmierci w sobie, grzechu. Ta zdolność jest, cechuje osoby, które są naznaczone palcem Syna Bożego, do, przeznaczone do, do życia wiecznego. Jak ktoś odczuwa skruchę, widzi swoje grzechy, to znaczy, że jest zaproszony do nieba. Ktoś to mówi, nie mam grzechu, ja nie widzę grzechów. To ten stan jest bardzo niebezpieczny.
To należałoby się już tutaj zastanowić, czy czasem nie rozminęliśmy się z szansą na inne życie. I w drugim czytaniu apostoł Jan w takim pięknym fragmencie o miłości mówi, że tylko wtedy znamy Jezusa Chrystusa, kiedy zachowujemy Jego przykazania. To jest taki pozytywny krok w stosunku do wcześniejszego. Tylko wtedy znasz Jezusa Chrystusa, jeśli zachowujesz przykazania. W tym murze grzechów nagle pokazuje się jakieś okno, światło. Co mam robić? Zachowuj przykazania. Bo to jest miłość doskonała do Boga. No dobrze. I jeszcze Ewangelia, jakby trzeci etap, już końcowy. W tym odzyskaniu przyjaźni z Bogiem i odzyskaniu przyjaźni z człowiekiem przez Boga. W tym zetknięciu się, żeby mieć to życie wieczne. Jezus przychodzi mimo tych drzwi zamkniętych, jakby przez mur, jakby przez okno i oświeca ich umysły, żeby rozumieli Pisma. To interesujące, bo pojawia się to już po raz drugi u Łukasza, że w tym momencie, kiedy pojawia się Jezus zmartwychwstały, zawsze jest jakiś kontekst odnoszony, zawsze jest jakaś asocjacja, skojarzenie do Pisma Świętego. Na przykład dwóch uczniów Emaus idzie i on po drodze, Jezus wyjaśnia im Pisma. Kiedy im wyjaśnił wszystko, wtedy dopiero go rozpoznali. I to jest a propos niedziela Biblii, niedziela Słowa Bożego, święto Słowa Bożego. Mur grzechów, okno przykazań, no i potrzebna jest jeszcze jakaś krata Pisma Świętego. Po co? Bo ona zabezpiecza nas, żebyśmy nie wypadli za okno w jakąś herezję. I żebyśmy też nie zostali gdzieś tam, nie wpuścili kogoś przez to okno przykazań, kogoś takiego jak demona, który jest włamywaczem w naszym życiu. Potrzebna jest krata. Potrzebne są pisma. Pisma Święte, dokumenty Kościoła, tradycja, magisterium, rozeznanie duchowe. Bo w wykonywaniu przykazań można pobłądzić. Można stać się dewotem, bigotem, można stać się szaleńcem, sekciarzem, heretykiem. I bo człowiek chce dobrze, nie? Ale źle rozeznaje. I tu jest potrzebna pewna krata, pewne rozeznanie. Pismo Święte, dokumenty Kościoła, tradycja. Żeby nie pobłądzić. Dlaczego w ten sposób dzisiaj ujmuję to słowo? <clears throat> Bo często, jak zauważyliście, wracam do takiego obrazu muru, okna i kraty. Otóż dlatego, bo dzisiejsze czytania, wiecie, kojarzą mi się z pewnym wierszem z pieśni nad pieśniami.
która, ta księga, Pieśń nad Pieśniami, chyba najpiękniej ze wszystkich ksiąg Biblii mówi o miłości Boga do mnie, do ciebie. Mam na myśli drugi rozdział, wiersz dziewiąty. Posłuchajcie tego wiersza. On jest oczywiście taki bardzo symboliczny, alegoryczny, mistyczny. Ale w naszym życiu potrzeba też odrobiny mistyki. Za bardzo jesteśmy zmaterializowani. Zaaplikujmy sobie ją. To jest wiersz, który odsłania troskę Boga, Jego zabieganie wręcz o to, byśmy nie zginęli tylko w tym życiu. Żebyśmy mieli jeszcze nie tylko wizję i nadzieję, ale żebyśmy w ogóle przedostali się do życia wiecznego. Brzmi ten wiersz tak, posłuchajcie. Mój ukochany, chodzi o Boga, podobny do gazeli. Chyba każdy z nas wie, jak to szybkie zwierzę jest. Oto czeka na mnie. Na mnie, na człowieka. Bóg czeka na mnie. Boże kochany. Niewiele osób w życiu na mnie czekało, ale Bóg czeka na mnie całą wieczność. Jak czeka? I ten wiersz dalej ciągnie. Patrząc za mojego muru, zagląda przez okno i wypatruje przez kratę. Pomyślmy o tym. Najpierw to, że Bóg jak gazela, tak mówi Pieśń nad Pieśniami, biegnie do mnie, gdzieś zamkniętego z jakimś murem, kratami, oknami. Miłość Boga jest bardzo dynamiczna, jest szybka, jest zwinna, jak skok gazeli. Starożytny autor porównał miłość Boga do biegu gazeli, bo nie mógł w swoim świecie znaleźć czegoś szybszego. Nie było wtedy y, samochodów ani samolotów. Widział, że gazela biegnie bardzo szybko, więc mówi, tak szybki jest Bóg. Szybki galop miłości. Miłość poszukująca człowieka, zamkniętego w swoim ego, zamkniętego w swojej depresji, zamkniętego w bezsilności, zamkniętego w rozpaczy, no i oczywiście w czym? W grzechu i jeszcze powiem jedną rzecz. Zamkniętego w trumnie, w grobie. Same zamknięcia. Świat pudełek. I to nie jest spacer, Biblia mówi, bo biegnie jak gazela. Piękne słowo. To nie jest spacer, ale skok ku człowiekowi. Bóg ściga nas swoją miłością i zbliża się, pokonując kolejne przeszkody. Jakie? Ano takie, patrząc zza mojego muru, zagląda przez okno, wypatruje przez kratę. To mnożenie takich obrazków pokazuje nam, że On próbuje jakby z każdej strony do nas się dostać.
I nagle zatrzymuje się. W jednym z tłumaczeń Pisma Świętego przetłumaczono to: popatrz, oto stoi za naszym oknem, za naszymi kratami. Biegnie, ale w momencie, kiedy już nas odnajduje, stoi. Stać <clears throat> to znaczy, to słowo jest w jakimś takim ostrym kontraście do, do, do galopu, który, o którym wcześniej była mowa. Jakby na moment ten ruch miłości, ta dynamika jego tęsknoty za nami zastyga, cała energia galopu przetransformuje się w dynamikę spoglądania na nas. Teraz jego oczy są dynamicznym galopem. Kontempluje człowieka. Wypatruje przez kratę. Patrzy, zagląda, wypatruje. Nie mruży oczu, nie odwraca wzroku. Cały czas skupiony na mnie i na tobie. Dlaczego pragnie w nas się wpatrywać? Czy Biblia nie przesadza trochę, że Bóg bez przerwy na mnie i na ciebie patrzy? Nie, Biblia nie przesadza. Biblia się nigdy nie myli. Zapewne dlatego, że sam chce być dostrzeżony, nie? Dlatego się patrzy, żebyś ty i ja, żebyśmy mogli zobaczyć, że On widzi. Czyli żebyśmy też mogli Jego widzieć. Widzieć kogoś i być samemu widzianym to okoliczności jak najbardziej sprzyjające do zaistnienia miłości. Nie ma miłości bez zobaczenia kogoś. Podobnie jak nie chcieć kogoś widzieć i nie być widzianym przez kogoś, to jest właściwie nienawidzieć. To jest nienawiść, początek. Ja w tym wierszu widzę taką totalność miłości Bożej. W przypadku podążania, jak i przypatrywania się, te hebrajskie imiesłowy sugerują, że ten ukochany Bóg, kochający Bóg raczej, całkowicie poświęca się tym zajęciom, że jest całkowicie pochłonięty tym, żeby do nas się dostać, do każdego z nas, że Jego miłość jak galop gazeli ściga nas, a kiedy widzi, że jesteśmy pozamykani, próbuje z jednej, z drugiej, z trzeciej strony, z każdej strony. Że Bóg całkowicie jest pochłonięty tym zajęciem dotarcia do nas. I to widzę również w tych czytaniach dzisiaj. Bóg całkowicie pochłonięty miłością do mnie. To mnie aż szokuje. Aż mi się nie chce wierzyć, że Bóg może mieć takie zainteresowanie mną albo tobą. Ale to prawda. Myślę sobie też, komu jest łatwiej kochać, mnie czy jemu? On jest piękny, prawdziwy, absolutny, doskonały, nieomylny, zawsze dobry. Łatwo byłoby mi go pokochać, a jednak nie kocham go. Ja jestem przepełniony złem, pełen kłamstw, jak mówi psalm, cały człowiek jest kłamcą.
Jestem zniszczony brzydotą grzechu, a On jest zakochany we mnie. Jemu byłoby trudniej mnie kochać, mnie byłoby łatwiej Jego, a jest odwrotnie. O czym to świadczy? Że Jego miłość jest potężna. Do mnie, do Ciebie. Że Jego miłość jest całkowita, niezmienna, galopująca. I jeszcze raz wrócę do tego wiersza z pieśni nad pieśniami. Oto On, umiłowany mój, biegnie przez pagórki, podobny do gazeli, czeka na mnie, patrząc zza mojego muru, zagląda przez okno, wypatruje przez kratę. Co jeszcze tutaj się dopatrzymy w tym mistycznym tekście? No patrzy za muru, chyba wszyscy rozumiemy, co to jest. Mur grzechów. On zza muru grzechów nawet potrafi patrzeć na mnie, dojrzeć mnie. Ja go nie widzę, on mnie widzi. Patrzy przez okno. Przez jakie okno? Przez okno przykazań. Jeśli widzi, że ja próbuję je wypełnić, może nieudolnie, ale próbuję, przynajmniej tęsknię, chcę, to już się robi okno między mną a Bogiem. A przez kratę? Przez jaką kratę Bóg patrzy na mnie? Wiecie co? Na medytacjach, które codziennie sobie spisuję już od dwudziestu sześciu lat, zawsze lubię używać zeszytu w kratkę, w linię. I tam zapisuję słowa, które Pan Bóg mi daje na medytacji. I tak jak rozważałem dzisiaj i wczoraj to słowo, pomyślałem sobie, Boże, no przecież zawsze kupuję zeszyt w kratkę, żeby pisać moją modlitwę od dwudziestu sześciu lat. Przez kratę patrzy na mnie Pan. Przez moją modlitwę. W starożytności ci, którzy pisali hieroglify w Egipcie albo kliny stawiali w Babilonie na, na glinianych tabliczkach, albo nawet skrybowie hebrajscy, soferowie, to zanim postawili pierwsze litery, pierw robili linie, kratki, żeby litery były równo poustawione. Bóg patrzy przez kraty. On patrzy przez Biblię na mnie. Patrzy przez moje grzechy, czy ja je umiem uznać i w skrusze wyznać. Patrzy przez przykazania, czy ja potrafię je, czy ja staram się je wypełniać, ale nade wszystko ja go mogę zobaczyć w Biblii, w Piśmie Świętym, przez tą kratę liter. Bo tu jest to spojrzenie prosto Bogu w twarz. A nawet sobie pomyślałem, wiecie, że Bóg przychodzi do nas też przez inny mur, przez mur cudów. Bo w Księdze Wyjścia jest napisane, że jak Izrael wychodził z Egiptu, weszli w Morze Czerwone, no i oczywiście dokonał się ten cudowny fakt, że morze się jakoś rozstąpiło, to Morze Sitowia, czy na wskutek jakichś ruchów tektonicznych, czy na wskutek jakiegoś yy, zaburzenia, anomalii przyrodniczej. Faktem jest, że akurat to było wtedy, kiedy Izraelici wychodzili, to było cudowne.
I w Księdze Wyjścia jest napisane, że Izrael, synowie Izraela szli przez środek morza Sitowia po suchej ziemi, mając mur wód z prawej i z lewej stronie. Mur. A Bóg patrzy przez mur. Bóg patrzy nawet przez cuda, bo ja też widzę w swoim życiu, że Bóg uczynił w moim życiu wiele cudów. Wiele razy przechodziłem przez takie Morze Czerwone, chociaż nie jestem tego godzien. Podejrzewam też, że wielu cudów w moim życiu nie zauważyłem. Ale On to dokonał. Że przechodziłem przez niemożliwe obszary mojej egzystencji. Myślę, że i tak jest z tobą. Że były takie sytuacje, w których mówiłeś, nie mam wyjścia. Nie mam, to sytuacja bez wyjścia dla mnie. I może byłeś już czarnej rozpaczy, jak w Egipcie. Księga Wyjścia jest księgą mówiącą o wyjściu z sytuacji bez wyjścia. Wyszli z tej niewoli, idąc po dnie morza, chociaż nie było morza. Cud po prostu, paradoksy. Nam się w życiu też takie rzeczy zdarzają. Bóg patrzy przez mur cudów. Patrzy to przez okna. Już nie mam na myśli, wiecie co, przykazań. Ale widzę takie okna w Turynie na przykład. Całun turyński jest za szybą. Albo ta ikona Matki Bożej na Jasnej Górze też jest za szybą. Najświętszy Sakrament też jest za szybą. Przez okna patrzy, dosłownie się można przetłumaczyć ten tekst. Tylko czy my widzimy przez te okna, że On na nas patrzy? Czy czujesz się widzianym przez Boga? Mówię, powiem inaczej. Czy czujesz się dostrzeganym przez Boga? Czy mówisz, a co mnie to obchodzi? Będzie cię to obchodziło, bo pewnego dnia będzie trumna i być może ona też będzie z okienkiem i cóż wtedy będziesz widział? Czy przez to okno wtedy będziesz widział, czy widziała perspektywę nieba? Jeśli w tej chwili tego nie odkryjemy, to po śmierci już będzie za późno na naukę. Mur, okno i krata. Szczególnie dzisiaj tego wieczoru, wiecie, jakoś tak głęboko do mnie to przemawia, że zawsze w Ewangelii Łukasza, w tych fragmentach, gdzie Jezus przychodzi zmartwychwstały i pokazuje się uczniom, to jest zawsze w tle mowa o pismach, o Biblii. Często z tego miejsca namawiam siebie i was, żebyśmy nie opuszczali Pisma Świętego. To jest miejsce, gdzie najbliżej widać Boga. Słowo Boże. Kontakt z Biblią. Oczywiście nic nie zobaczysz, jeśli nie wypełniasz okna przykazań. A na pewno absolutnie nic nie zobaczysz w kracie Pisma Świętego, jeśli za mur grzechów nie wykonałeś skruchy, nie wyznałeś tych grzechów spowiedzi. Zobaczcie, jak się to fajnie układa. To się układa bardzo mądrze, logicznie. Trzeba wyznać swoje grzechy, wejść w, w jakąś wierność przykazań i wtedy w Piśmie Świętym widać Jego twarz. I widać to, że dla Niego jesteśmy widoczni. I oby tak było na wieki wieków. Amen.